Hej, cześć, siemanko, z tej strony Pan Czwarty.
Hello!
I dzisiaj ze mną są...
Ja.
Czyli ten gość, co tu stoi.
I ja też.
I przepraszam za lagi.
<laughs>
Nie wiem czemu, jak nie nagrywam, to nie mam ani jednego.
Bo masz komputer z Lumpeksu.
<laughs> Masz, masz komputer
<laughs>
Ta, a kto ma...
z, z, z,
Przepraszam, a kto ma dwieście ileś pinga?
No bo wybraliście chiński serwer na Wyspach Zielonego Przylądka. No to kurde, tam internetu nie ma.
Chiński serwer na, na wyspach Zielonego Przylądka.
O, jak nie... Nie mam lagów. Ty, nie mam lagów.
Geografia Jon.
Kiedy takie coś jest?
Salwek lagów nie mam, jak nagrywam.
Co?
Lagów nie mam.
Ja mam?
Ja nie mam.
A ty nie masz.
Dziwne.
No to.
A, takie, takie opsy, tak? O kurde. Oj, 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 ho, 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 ho. Dobra, już wyluzuję majtki i pójdę na B.
Co ty wyprawiasz?
Taktycznie.
Luzuj, luzuj tyłek.
Zluzuj skarpetki. No mi, ej, no co to jest w ogóle za serwer?
Luzuj te spodnie.
No chłopaki.
Co to? Przecież to jest polski, nie dobra, przesadzamy, może niemiecki.
E, zobaczcie, drodzy widzowie, Szczygielik z pompa trochę mu spadło, bo ma już sto cztery
To jest jakiś kurde chiński, to jest jakiś wysp Zielonego Przylądka, jak wam mówię, no.
Sam jesteś zielony przylądek.
pinga.
<laughs> Ja stamtąd pochodzę. Tu jest A F K, jest mój. Bang! Bang!
Porobiony.
Porobiony, stary.
Będzie pan porobiony.
Myślałem, że przegram, no nie?
Ja też.
Get wrecked.
A, to my już ten. Nagrywamy.
No.
Wow, odkryłeś Amerykę.
Odkryłeś yy, pana czwartego.
Ja nie wiedziałem, że nagrywamy.
Ja nie wiedziałem, że w ogóle w coś gramy.
A wiecie, co odkrył pan czwarty w roku tysiąc czterysta dziewięćdziesiątym drugim?
No.
McDonalda. A, ale nie.
Że żyje.
A Szczygiel...
O, pan
Dlaczego idziesz na stronę A?
A ty, Szczygiel, już chciałeś z YouTube'em ten kończyć.
czwarty.
A ten idzie...
No, ja? No.
Ci węgorz.
Ten do mnie w szkole mówi, koniec, więcej z tobą nie nagrywam.
<laughs> Ja robię węgorza, stary. Moja taktyka zawsze. Na moją, na moje koleżanki. To zawsze działa.
A jak się nazywasz? Katana Masters czy I love you, L K X Pompa?
E, wiesz, no żeby nie było praw autorskich, to zmieniłem.
Gadasz.
Jakie prawo?
<laughs>
To się wytnie. To się wytnie.
Co?
Ale ten kamas ten ze Szwecji, spokojnie.
Nie
Oj, pomocy! Tutaj jest!
Ten z Arab... Ten, ten z Arabii.
Tutaj jest! <laughs> Ten z Albanii.
Nie ma go.
Ten z Arabii Saudyjskiej.
No, ten, ten kebab, ten keps.
Nie zdążyłem cię podnieść, przepraszam.
Jeszcze gorzej. To był przypadek.
Ten keps.
O Jezu.
Ale, ale go, ale go zgwałciliście, chłopaki.
Jak, jak Szczygieł w osiemdziesiątym ósmym.
<laughs> Jak w sześćdziesiątym ósmym to było, czekaj, e, to było w Rzymie, tak, pamiętam to dobrze, ale to było dobre. <laughs>
Co za...
Boże, nie, muszę się iść leczyć, stary, bo, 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 dobra, ja zamykam kanał.
I to na Salwadora musisz się leczyć. Co jest?
A ty, kurde, na McDonalda.
A ty na K F C.
Uciski z przedszkola.
A ty na swoją, a, a ty na swoją dziewczynę musisz iść się leczyć, słyszysz?
<laughs> Pociski, chodź, a kurde. A ja, a. No, co się dzieje?
Jest zwykle swoją
No, co ja mam tylko stopinga, nie mogę, kurde, wejść po schodach.
Ej, Szczygieł, ty idź się lecz na swoją dziewczynę.
Profesjonal Elite.
Też kiedyś tak miałem.
<laughs> Nie mogę wejść po schodach.
Szczygieł, to samo przeżywałem.
Jakby, jakbyście to nagrali, to byście mieli ze mnie bekę.
I to jest nagrane.
O kurde.
Co?
Potwierdzone info. Lost connection mam, no co się dzieje? Gaben, ty głupi grubasie. Rozumiem, że masz skiny.
Ty głupi kutasie.
Że masz skiny do C S A?
Ty głupi chudasie. Ej, i jeszcze mnie zabili? Nie, ja idę po... Nie, ja, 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 ja reportuję Salwadora.
Aha.
<laughs> Aha, dobra, fajnie. Rozumiemy.
Rozumiem cię.
Nie no, żartuję, no ja bym cię nigdy nie zbanował, kociaku.
<laughs> Znowu się zaczyna. Jak to pokażę twojej dziewczynie, to ona zemdleje.
No, ale ja nie jestem gejem, spokojnie.
Bo do, bo do niej nie mówisz
Nie wcale.
O tym się...
kociaku, a do, a do, do, do Salwadora mówisz kociaku.
Z tym makaczem tak na mnie spojrzał, taki nie wcale. Taki Hitler. Hitler, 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 nie, już cicho, ja się nie odzywam, nara.
Nie umiesz.
Ale do swojej dziewczyny nie mówisz tego kociaku, a do Salwadora kociaku.
Mmm.
Yy.
Mmm.
A, a propos już szkoły, mogę z wami grać?
Niam, niam. Lubię jak... O, dobra, ja...
Szczygieł.
Ale dostałem w plecy.
A propos szkoły, mogę z wami grać?
No.
Mogę?
No.
Serio?
Dajesz.
Patrz, porobieni. Porobiłem powietrze. A, nie mają auta.
A teraz tak.
Kurde, chciałem killa.
Bierz go, Katana Masters.
No i padł. E, Salwuś! Ej, zlagowało go.
Ciebie zlagowało.
Ja jestem, jestem czysty.
Ile ty tam masz tego pinga?
Ja mam czterdzieści cztery. A ty masz sto trzydzieści sześć.
O, powróciłeś.
O nie!
Znowu się urodził. O kurde, tysiąc pinga.
Ale nie na dół.
Dobra, już schodzi.
Okej, zszedłem z boiska, idzie dobrze.
To ja mam mniejszego pinga.
Dobra, czerwona kartka.
Ej, Szczygiel, to ja mam
Dlaczego?
Ej, czerwona kartka dla sędzi, what the hell?
czterdzieści cztery.
That was isn't.
Sędzia sfaulował zawodnika. Co? Ale lagi ma.
Stary, ja to co słyszę u niego, to ja jest masakra, ja, ja go nie rozumiem.
Ja też to, ja też to słyszę. <laughs> Co?
Stary, taką śmiechę, że...
Widzowie nie chcieli tego słyszeć.
E, e, nowa piosenka, e, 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 e.
E, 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 z lagami.
You can dance z lagami. Po prostu tańcz i minimalizacja, lol.
Po prostu
Ciekawe, czy on jest w ogóle na...
Lepiej.
minimalizacja.
O, jesteś! Powróciłeś, mój mężu. Znaczy kociaku.
Czy ja o czymś nie wiem?
Kociaku? Nie, to jest mój kociak, bardzo go lubię. E, on się nazywa Salwador.
Czy ja o czymś nie wiem?
Chodzimy do jednej szkoły.
Możemy iść na chyba.
Tak, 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 możemy? E, bardzo lubimy się bawić klockami i, i jesteśmy naprawdę przyjaciółmi, ponieważ zawsze jak, jak nie umiem czegoś z matmy, to on...
Ej, naprawdę, chłopaki, czy ja o czymś nie wiem? Na marketa? Nie, ja idę na...
Nie, na...
Nie, albo na marketa. Muszę zakupy zrobić.
Niezdecydowana kobieta pana czwartego, której nigdy nie będzie miał. Dobra, skrzyneczkę i tutaj będzie kobalt.
Whatever, ale...
Spokojnie, spokojnie, opening.
Ej!
Wszystko będzie dobrze.
Wiecie, z kogo ja mam? Zaraz zobaczycie.
Aha, no dobra, no.
Jaką miałam drużynę, co?
Czwarty. Weź się podgłoś, bo kurde.
Ty się podgłoś. Wiesz, jaką ja mam ekipę, człowieku?
Postanowił powiedzieć, z buta wjeżdżam.
Please. <laughs> Salwuś, weź znajdź coś, ja muszę sobie składkę.
No lol, a ja zostałem.
Łe, łe,
Mądrość pana czwartego.
Co masz, co masz szukać?
O ta, poszukaj, poszukaj, bo...
A, czyli z, jak zwykle ja. Bo nikt.
Tam drugie.
Dobra,
Na, na czym? Na obiektywie?
Dobrze.
Na czwarty.
Chyba... Ej, ja chyba kończę ten odcinek z T F A, jeszcze coś nagram, co nie?
E, tak, tak. Nie.
Chciałbyś, chciałbyś.
Chciałoby się.
Skrzynki trzeba pootwierać. Opening jak zawsze na koniec odcinka.
Co, już tak, już tak szybko? Nie, spadaj.
Opening. Dobra, daj, daj, ilu, ilu skrzynek?
Zamykam. Nie.
Cztery skrzynki.
Oj, dobra, dobra, to jest do, to już jest...
Już lepiej, już lepiej.
Stary, musimy wyjść.
Już lepiej.
No to powinno być Izakiem.
Dobra. Gaben, coś dobrego poproszę.
Tu, tu. Ej, dobra, no znalazłeś?
Co tam, Gaben? Rhino.
O, sobie otworzysz jeszcze jedną skrzyneczkę.
Dziękuję. Dziękuję, Gaben.
Jeżeli to będzie Special Edition, zdejmuję majtki.
Ale ja...
<laughs> Pokazuję się na odcinek.
Ale już dostałem specy-, ale już dostałem w Special Edition wcześniej.
<laughs> A no tak, ej, ty, to będzie dobry pomysł.
Na odcinku. Na odcinku dostałem Special Edition.
Dobra. To będzie Special Edition. Teraz wszyscy we mnie wierzą, trzymają się za skarpetki i...
A dostałem Special Edition na odcinku.
Jest! Nie!
Ej, ej chłopaki, ja, ja Special Edition na odcinku dostałem.
Nie! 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 Nie, proszę! Nie! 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 Stary, usuwam moją najlepszą kartę, nie zgadniesz, co trafiłem.
Liga.
Brąz Wasili, jak fajnie, pydypy!
Co dropnę.
Przynajmniej ten brąz.
Ja...
Ja nie, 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 ja idę.
A tak było do złotego strok-, stokera, tak blisko było. Dobra, ostatnia skrzynka. Salwek, znowu masz lagi.
Ty, ty, ty.
Jak go fajnie słychać.
<laughs> Moc lagów.
Jak w tej piosence z Leo, what the hell, co on zrobił? On śpiewa. E, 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 e. Ale dojdę do niego na serwer, żeby nie było.
Ja cię...
Co robi?
Dobra. Tym gestem kończę ten odcinek.
Ale jest full. O, Salwek, Salwek.
Trzymajcie się. Do następnego razu.
Salwusieńku, kociaku.
Cześć.
Mhm.
I dostaliśmy.